Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Kuba Jędryka, InTheCage kropka p l. Jesteśmy po ogłoszeniu oficjalne main eventu i co-main eventu gali X T B K S W siedemdziesiąt siedem, a ze mną bohater co-main eventu Sebastian Przybysz, witam.
Witam Ciebie, witam wszystkich, siemaneczko.
No to powiedz, zacznę od tego, jak tam, jak tam po powrocie ze Stanów, jeszcze jetlag trochę trzyma.
Jetlag lekko trzyma, ponieważ wczoraj wróciłem tam o jedenastej. No, dzień był dosyć ciężki, bo też moja dziewczyna troszeczkę gorzej się poczuła w samolocie, więc zjechaliśmy od razu z samolotu na S O R i cały dzień to była po prostu walka z jetlagiem w tym szpitalu. Na, na szczęście wszystko jest z nią dobrze. Wieczorem wróciliśmy już do hotelu, więc można było pójść od razu spać. No jednak dalej jeszcze czuję troszeczkę skutki tej, tej podróży. Natomiast myślę, że kilka dni będzie chyba git.
No to wreszcie możemy oficjalnie już porozmawiać, bo już tyle razy gadaliśmy, że, że co, czy, czy zawalczysz z Jakubem Wikłaczem? Ogłoszone, podpisane, mamy walkę w grudniu. No to jak nastawienie przed tą walką?
Yy, bardzo dobre. No co, no, cieszę się, że jest to oficjalne. Ludzie i tak podejrzewali, że do tej walki dojdzie. To było nieuniknione. Kuba miał też potężną serię wygranych. Zresztą już w poprzednim pojedynku miałem z nim walczyć, ale niestety z niego wypadł. Więc naturalne było to, że będziemy teraz walczyć po raz kolejny, po raz trzeci. No i co, cieszę się bardzo z tego starcia, bo uważam, że jest to bardzo fajny i mocny pojedynek. Dodatkowo bijemy się na gali, która będzie największa w tym roku, jeśli chodzi o K S W, z szalonym main eventem, który przyciągnie wielką rzeszę fanów, tych skupionych na sporcie. I myślę, że też nie tylko, bo, bo potem pojedynek troszeczkę będzie też odchodzić w stronę, no tak minimalnie powiedzmy freak fightu, przez, przez to chociażby, że jest...
No i Mariusz by się obraził.
Nie, nie, bo to nie, nie chodzi o poziom sportowy, chodzi o, chodzi o różnicę kategorii wagowych. E, więc pod tym względem jest to troszeczkę taki powrót do, do starych czasów Pride'u. Mały z dużym. E, no i to, tak, nie taki mały.
No nie taki mały.
No i tak, wiesz, to przyciągnie na pewno wielu ludzi przed telewizory i oni zobaczą moją walkę z Kubą, w której na pewno będą straszne fajerwerki, bo no, Kuba jest świetnym zawodnikiem, bardzo, bardzo dobrym, wszechstronnym. Ja uważam, że też jestem całkiem dobrym zawodnikiem, też wszechstronnym, więc e, będzie fajnie. Jeszcze dodatkowe te e, pokłady emocjonalne, przez to, że jest to walka pięciorundowa o pas, jeszcze jest to nasza trylogia, więc będzie bardzo fajnie.
No to ja zapytam, no bo po, już poprzednio mieliście się zmierzyć w kwietniu bodajże, e, jeśli dobrze pamiętam. To była gala studyjna, teraz Wielka Arena Gliwice. E, no ale będziesz miał pełen okres przygotowawczy, no wiesz już o tej walce, stawiam, że troszkę już dłuższy czas. E, będziesz miał pełen okres przygotowawczy, dopiero co właśnie wróciliście z, z, z obozu w Stanach. E, więc czy możesz powiedzieć, że ta walka będzie na pewno już dużo lepsza niż ta poprzednia, gdzie no, zmienił się rywal praktycznie dwukrotnie, gdzie miałeś krótszy czas na, na to przygotowanie pod rywala?
Myślę, że będzie, znaczy, ciężko mi tak powiedzieć, na pewno będę dobrze przygotowany do tego pojedynku. Pod tym, pod tym względem na pewno będę dobrze przygotowany do pojedynku z Kubą. Do kwietniowej walki również szykowałem się najpierw pod niego, potem to się zmieniało, więc troszeczkę te przygotowania były porozmijane. Teraz czuję się fajnie, przygotowania są ciężkie, idą dobrze. Cały ten okres w Stanach świetnie przepracowany z mocnymi zawodnikami. No co, jestem zadowolony. Tak jak już tam wcześniej dostałem jakieś pytania, czy uważam, że jako, że to jest trzecia walka i tam cały czas się rozwijam, czy to będzie dla mnie najłatwiejsza walka z Kubą, no to uważam, że na pewno nie będzie najłatwiejsza, tylko będzie najtrudniejsza. Wiemy o sobie bardzo dużo, cały czas się mocno rozwijamy i Kuba, i ja, więc no co, będzie, będzie bardzo fajna walka na to, kto jest sprytniejszym zawodnikiem.
No to, to myślę, do czego będę nawiązywał, to, to zobaczymy dopiero w klatce, ale na ile teraz możesz powiedzieć, że ile dał ci ten obóz w Stanach?
Bardzo wiele, zwłaszcza mentalnie. Tak nie mówię o, tam, o tym, że tam jakąś tam jakiejś nowej techniki się nauczyłem, która mi teraz odmieniła mój styl, ale robiłem z bardzo, bardzo mocnymi zawodnikami z wielu organizacji, które są gdzieś też topowe i tam U F C, Bellator i One Championship, Eagle i jeszcze pewnie kilka innych. I to nie jest tak, że dostawałem na dziurę, więc na pewno bardzo, bardzo mentalnie też mnie to troszeczkę podniosło, znaczy podniosło. No, zawsze czułem się dobrze mentalnie, to jeszcze bardziej mnie umocniło. O.
Będziecie wracać?
Na pewno. Na pewno będziemy. Już zapowiedzieliśmy trenerowi Henry'emu, że czujemy się tam w klubie jak w rodzinie. Ludzie nas bardzo miło potraktowali. Byliśmy świetnie traktowani przez trenerów, przez sparring partnerów. Trener sam powiedział, że my również coś wnieśliśmy do tego klubu. Sporo sparingi dały nie tylko nam, ale również tym chłopakom, którzy tam trenują. I nie może się doczekać, aż wrócimy, więc planuję w następnym roku wybrać tam po raz kolejny i to już na jakiś troszeczkę może dłuższy okres czasu niż miesiąc.
No tak widzę, że w słońce z Florydy specjalnie cię nie spaliło, to chyba dużo czasu jednak na sali niż, niż na plaży.
<clears throat> Tak, no na plaży nie spędziliśmy jakoś bardzo dużo czasu. Byliśmy kilka razy, żeby nie mówić, że tam wiesz, że siedziałem tylko na sali, nic innego. Ale fakt, no trochę, trochę czasu było na sali. Natomiast trafiliśmy też akurat Na nieszczęście na ten huragan Ian, który nawiedził Florydę i, no i wtedy za bardzo słońca nie było przez kilka dni, a, a raczej bym powiedział, że pogoda była bardzo kiepska i mimo tego, że wszystko działo się na drugim brzegu Florydy, to, to u nas też był bardzo mocny.
A było jakieś zagrożenie tam u was?
No, na początku mówili, że tak, że, że, że u nas też będzie jakaś ewakuacja, ale pytaliśmy ludzi z klubu, jak, jak do tego podchodzą i powiedzieli, że spokojnie, tam nie musimy się martwić, żeby sobie zrobić jakieś małe zapasy w razie co, jakby się okazało, że nie wiem, jakieś słupy yy, pospadają i nie będziemy mieli prądu w domu, to żeby, żeby mieć po prostu, nie wiem, jakąś wodę, bo, bo podobno w Stanach jest tak, że jak nie ma prądu, to nie ma też wody. <laughs> Woda nie leci z kranu, więc yy, no, trzeba było zrobić małe zapasy, ale, ale poza tym to było, to było wszystko spoko. Jedna noc była taka, że naprawdę wydawało mi się, że na dworze to zaraz wszystko pozrywa, ale było okej. Ostatecznie było okej. No, u nas było, było w miarę dobrze, na drugim brzegu na pewno było tragicznie, dlatego pod tym względem cieszę się, że nas to ominęło.
No to mówisz, że na dworze było w, w porządku, to powiedz, czy z samochodem było wszystko w porządku, bo tutaj już troszkę prze, poza kamerą rozmawialiśmy, ale to może powiedz naszym widzom, do czego doszło.
No, nie, nie chcę za bardzo mówić, ale <laughs> nie, nie było żadnej jakiejś wielkiej kraksy. Miałem niestety jeden mały, mały incydent za, za kierownicą. Właściwie to pierwsze pięć minut za kierownicą. Byłem bardzo mocno skupiony na tym, żeby tam nie pomieszać się w tym, jak tam ludzie jeżdżą, bo jeżdżą naprawdę jak wariaci. No i coś, coś bardzo małego przejechałem niestety, ale no jest, jest mi smutno z tego powodu bardzo, ale niestety więcej nie, nie, nie będę się na ten temat wypowiadać, bo <laughs> już wystarczy.
Ale jaszczurki z Florydy cię zapamiętają.
Tak, no wystarczy, że już e, chłopacy nie dali mi spokoju przez cały wyjazd, cały czas o tym gadali, a to nie uważam, żeby to była jakaś bardzo śmieszna sprawa, bo było mi bardzo głupio z tego powodu, że tak się stało, no, no niestety.
No to powiedz jeszcze, bo za miesiąc, y, troszkę ponad, y, Marian, z którym byłeś tam, będzie walczył z Saladinem. Jak patrzyłeś na Mariana, na jego przygotowania, to nie wiem, jesteś bardziej pewny, że poradzi sobie z Saladinem?
Marian naprawdę bardzo świetnie się prezentował i to mówię szczerze, widziałem no część jego sparingów, nie powiem, że wszystkie, bo nieraz ja też robiłem w tym czasie, ale miałem okazję troszeczkę widzieć tego, jak, jak pracuje i wyglądało to świetnie i to z bardzo dobrymi zawodnikami, więc
Z Chandlerem w końcu się udało?
wydaje mi się, że ostatecznie chyba z Chandlerem nie posparował.
Ale może ja gdzieś to przegapiłem, ale chyba nie. E, natomiast no, robił z wieloma fajnymi chłopakami, no, nie wiem, z-, bardzo dużo przerobił, e, z, chociażby nawet na treningach takich bardziej technicznych pracował z Seu Choiem z Korei, który jest zawodnikiem U F C. I to też bardzo, bardzo fajny chłopak, e, bardzo miły, skromny i, i strasznie pracowity. I tak miałem wrażenie, że to jest taka koreańska wersja Mariana trochę. <laughs> Świetnie się dobrali na macie.
No też tak pytam, to, to był pierwszy raz, jak byłeś w Stanach?
Tak, to był pierwszy raz, jak byłem w Stanach i, e, jestem zakochany w Florydzie, naprawdę. Mimo tego huraganu muszę przyznać, że jest tam przepięknie, jest świetna atmosfera, ludzie są świetni. Naprawdę ludzie tam są bardzo mili w Stanach, zwłaszcza na sali wszyscy byli bardzo kochani dla nas.
Mhm.
E, każdy nam chciał troszeczkę pomóc. N-, nie było tak, że patrzyli na nas z góry albo jak przyjechałem, że, że byliśmy takim mięsem armatnim do zbicia, tylko, e, potraktowali nas, e, bardzo miło, przyjęli nas jako część rodziny. No dlatego pewnie będziemy chcieli tam wrócić, bo no, czujemy się tam jak w domu.
Mhm. No dobrze, no to w takim razie życzę, tak jak życzyłem Kubie, zdrowia, żeby ta walka na pewno doszła do skutku. No i co, i czekamy na grudzień w takim razie.
Czekam na grudzień, mogę wam tylko obiecać to, że podczas tych przygotowań dam z siebie wszystko, na walce tak samo, więc, e, obiecuję, obiecuję, będę dobrze przygotowany.
Trzymamy za to kciuki, no i liczymy na fajerwerki w klatce.
Tak jest, dziękuję bardzo.
Dzięki.
Pozdrowienia.